Dzięki.
To też, słuchajcie, żeby było obiektywnie, tak? Że nie tylko do Pawła Jóźwiaka, to też do naszego włodarza coś trzeba, ostrego. Boxdelku, czy dobrze się czujesz jak zdrówko?
Tak, to, to też jest y, ważna sprawa, o której chciałem powiedzieć. Y, I to też jest w sumie dobry, dobre miejsce, żeby o tym mówić. Coś tam się dzieje?
Opowiadaj, opowiadaj.
Y, słuchajcie, przez wiele lat mojej kariery bardzo zajebiście, chujowo się prowadziłem. W sensie, już nawet nie mówię tutaj o używkach, kurwa, jakiś, o y, alkoholu, o, o wszystkim po prostu. Było mega zajebiście, nie powiem, że nie, ale doprowadziło to troszkę do moj, mój organizm do ruiny. I wiem, że zaraz coś będzie pisać, no, a teraz, kurwa, jesteś cały spocony i wkurwiony. Tak, to prawda, jestem, ale to nic nie zmienia. Nie zmienia to tego, że w, y, musiałem wprowadzić, kurwa, dużo zmian do mojego życia. Yy, byłem, ogólnie nikomu nie polecam, kurwa, w ogóle żadnych używek. Odstawcie to, póki możecie, bo was to po prostu rozpierdoli. Tak jak mnie w pewnym momencie już mega rozpierdalało psychicznie również. Ja do dzisiaj yy, tą przerwę, którą zrobiłem, to do dzisiaj nie czuję się, kurwa, w, yy, na siłach w pełni. Do walki w klatce oczywiście nie będzie to żaden argument na przegraną, bo nie będzie tej przegranej, więc w ogóle się tutaj nie chcę, żeby to było żadne usprawiedliwienie, ale bardzo was wszystkich proszę, jeżeli, kurwa, jesteście gdzieś tam na początku tej drogi używkowej, wyjebcie to e, po prostu jak, jak możecie, po prostu jak najszybciej.
A co z tym za... Nie dajcie mi narkotyki, ja schowam. To spokojnie.
Dodatkowo, dodatkowo co, co mi się stało, no kurwa, miałem, miałem bardzo mocne problemy z cukrem.
Co za zabieg?
Miałem już gdzieś tam podejrzenie cukrzycy. Miałem problemy z jelitami. Po prostu, kurwa, nie da, moje jelito też nie dawało rady, było z, zajebane złogami po prostu po śmieciach, które wpierdalałem. Jadłem po osiem dziewięć tysięcy kalorii, kurwa, dziennie i to jest prawda. Yy, kłamałem, kurwa, wielokrotnie, co zresztą wiecie, czekajcie chwilę, kłamałem wielokrotnie, yy, jeżeli chodzi o te zbijanie wagi, bo, kurwa, bo, bo mi było po prostu, no, mi się chciało płakać, jak widziałem te komentarze, że jestem grubasem, że jestem, kurwa, i, i, śmieciem i tak dalej, więc, kurwa, kłamałem, ale nie umiałem tego pokonać, nie umiałem pokonać, kurwa, tej ochoty do wpierdalania i tak dalej.
Mandziu w szoku.
I po prostu ta walka to jest dla mnie motywacja też, yy, bo nie ukrywam, że od prawie dwóch miesięcy, co zresztą też widać, yy, tak samo są tutaj moi trenerzy, którzy mogą powiedzieć, wszyscy, kurwa, uratowali mi życie i jest mi trochę wstyd za to, że, kurwa, pokazałem się dzisiaj na tej konfie jak patus, ale nie żałuję tego, bo można mnie kochać albo nienawidzić. Chuj mnie to obchodzi tak naprawdę, czy ktoś sobie tam napisze, że o, Boxdel, wizytówka firmy, ja zachowuję się jak patus. Powiem ci szczerze, do końca tej gali będę się zachowywał tak, bo tak mi, kurwo, działasz na nerwy, że będę cię po prostu rozpierdalał, a wszystkich dobrych ludzi pozdrawiam, kocham wszystkich widzów. Pozdro dla wszystkich.
Słuchaj, ja ci powiem tylko, powiem ci tylko tyle. Cieszę się, że dzięki Jóźwiakowi wziąłeś się za siebie, że masz motywację, bo zdrowie jest najważniejsze. Nie lubię cię, wkurzasz mnie, ale zdrowia ci akurat życzę.
Słuchaj, nigdy, nigdy, Pecie, nigdy...
Także cieszę się, że dostałeś motywacji i podzielam twoje zdanie a propos używek. Daj dokończyć, dobra?
A propos używek i narkotyków, jestem też przeciwnikiem, także super, podzielam tutaj twoje zd- zdanie.
Ogarniemy to.
Życzę ci naprawdę udanych przygotowań, trzymaj tą dietę, bierz się za zdrowie, a że dostaniesz solidny wpierdol, to inna sprawa.
Nie, jeszcze, jeszcze Boxdel, ty się nie boisz, że jak po tej walce się nie ogarniesz, to już się nigdy nie ogarniesz? Bo ja słyszę, ja słyszę od ciebie powracającą taką historię i się, kurwa, no, troszkę zaczyna martwić.
Tak, yy, yy, prócz tego działam z psychologiem. To nie jest ta, ja, bo ja też chcę powiedzieć jedną rzecz, że to, że wy widzicie każdego z nas tutaj, kurwa, na tej konferencji, influencerków, kurwa, ka, y, którzy są pięknie ubrani, kurwa, wymalowani, y, zrobioni w zajebistych fryzurach, to, kurwa, to... Ja uważam, że to jest piękna praca, bo naprawdę nie kosztuje mnie to y, żadnej energii. Uważam, że górnik w kopalni, czy, pol, czy kurwa, czy, czy policjant, czy, czy strażak, obojętnie kto, to są ludzie, którzy zapierdalają, kurwa, po osiem godzin w robocie. My mamy tego farta, że tak naprawdę nie musimy zapierdalać, ale prawda jest taka, że kurwa w momencie, gdy ja osiągnąłem gdzieś tam ten stadium y, popularności, kurwa, naprawdę takiej, kurwa, dużej, to mi to zaczę zaczęło rozpierdalać po prostu głowę. Mózg mi zaczął parować, kurwa. Jest mi mega przykro, że muszę też, kurwa, gdzieś tam się z tego spowiadać teraz, no ale no nie ukrywajmy, chyba najlepszy moment, żeby też o tym powiedzieć i ewentualnie wszystkich influencerów, którzy zaczynają tą przygodę, przestrzec przed tym, żebyście, kurwa, korzystali z pomocy psychologów, yy, żebyście, kurwa, nie wiem, yy, choćby do pedagoga w szkole poszli, jak jesteście tam tiktokerami, kurwa, z podstawówki czy coś. Jeżeli macie jakieś problemy, idźcie, naprawcie się, kurwa, serca dla was i no co mogę powiedzieć, no.
Nie jest.
A to, że jestem, a to, że z natury jestem patusem, no sorry bardzo, no taki już jestem, kurwa, no i...
No dobra, no.
Ale słuchajcie, chyba dla Boxdela i dla Pawła wielkie brawa, bo takie jak dali show, to tutaj dawno.